Żadna kobieta nie zaakceptuje siebie w 100%, jeśli mężczyzna nie będzie pielęgnował jej poczucia własnej wartości. Znałem wiele pięknych i świetnych pod względem charakteru kobiet, które po związkach z niewłaściwymi osobami przypominały już tylko dawny cień siebie samej. Ci toksyczni faceci kompletnie zdeptali ich poczucie własnej wartości. Nieustannie przyczepiali się o najmniejsze pierdoły. Kompletnie nie zwracali uwagi na to, aby choć raz ją za cokolwiek pochwalić i docenić. Nie było komplementów. Były nieustanne wymagania i uważanie, że wszystko im się należy bez żadnego dziękuję. Dziewczyny usychały przy takich gościach przez wiele miesięcy, a nawet i lat. A później była już tylko zdziwka, bo jakimś cudem dziewczyna przejrzała na oczy i kopnęła go w dupę, wychodząc z relacji i budując związek z kimś, kto potrafił ją pokochać i docenić. I wiecie, co jest najprzykrzejsze w takiej sytuacji? Że ci toksyczni faceci nie dość, że próbowali zniszczyć jej życie, to jeszcze nie potrafili pogodzić się z rozstaniem i prześladowali ją, wydzwaniali, wyzywali, szerzyli plotki na temat tego, jaka to ona niby nie jest, bo miała śmiałość odejść. I jak go nie skrzywdziła tym, że odeszła. Może zamiast robić z siebie ofiary, pochwalisz się wszystkim, jak zniszczyłeś jej życie. Jak wiele pozostawiłeś do życzenia swoim niedojrzałym zachowaniem. Wiesz, po czym poznać prawdziwego mężczyznę? Po tym, że potrafi uderzyć się w pierś i przyznać, że coś kompletnie spierdolił. Taki facet potrafi wziąć za siebie odpowiedzialność, coś zrozumieć i zmienić się na lepsze. Pomyśl o tym.